Cześć, witam wszystkich, Paweł Kabat, Wędkarstwo Aktywne. Słuchajcie, zrobiłem sobie nowe ubranko do mojej łódeczki, pokrowiec. Chciałem Wam zaprezentować, żebyście zobaczyli sobie i wzięli sobie pomysł, bo nie jest to żadna reklama, tylko kolega Darek Jankowski zrobił sobie jako pierwszy u tej pani. Powiedział, że chce taki sam, wybrałem się. Zamówiłem, zaprowadziłem łódkę, za kilka dni miałem. Chodźcie zobaczyć, jaki jest, bo jest genialny, więc macie po prostu fantastyczny pomysł na pokrowiec. Dobra. Pierwsza, najważniejsza rzecz przy pokrowcu. Chodź, pokaż. Tu jest cały system mocowania i napinania. Patrzcie. Zwalniamy zaczep. Rozwijamy. Jest już luźny pokrowiec. Kolejną fajną sprawą, jaka jest, są klapy na knagi. Co prawda ja sobie jeszcze nie zrobiłem dziury, ale mogę sobie w każdej chwili zrobić dziury. Tutaj mam knagę. O, widzicie? Tu jest knaga. I po to jest zrobione to, że jak cumujecie łódkę, możecie założyć pokrowiec. Nieważne, czy cumujecie z prawej, czy z lewej, bo z drugiej strony mam tak samo zrobione. Są zrobione te otwory, czyli zakładacie plandekę, tylko knagi wystają, cyk, cyk. Nie leje na łódkę. Chodźmy dalej. Co jeszcze? Tu jest zrobione. Aha. Czekaj, rozepnę z tamtej strony jeszcze. O. Mamy już rozpięte. Teraz tak, zobaczcie tutaj. W środku są trzy podpory. Raz, dwa i z samego przodu. No jest długa łódka, no to musiało być trzy. Te podpory są z wywiecznikami. Czyli wilgoć będzie odparowywała z łódki. Tutaj jak mam silnik dziobowy, to w miejscach, gdzie materiał styka się z jakimiś elementami, jest wszyty filc. Widzicie? Materiał nie będzie się tak przecierał. Materiał kordura, ale tak dodatkowo gumowana.
Tu jest dziobówka, także widzicie, dziobówka też jest schowana. No generalnie nie chciałem, żeby podczas tras dziobówka się brudziła. Tak to wygląda. Jeszcze z tyłu są tutaj, te pasy są ściągane. Tu jest zapięty ten z tamtej strony, a z drugiej strony jest ten. Ot cała filozofia. Wycięcia pod uchwyty. Dla mnie petarda. Także jak nie macie, a chcecie, żeby wam ktoś zrobił, macie gotowy pomysł. Chyba że będziecie chcieli, to tamta pani, ona z Gródka. Dla mnie jest rewelacja. Zrobiła świetnie, ja jestem zadowolony. Tylko wiem, że ona się tym nie zajmuje na co dzień, więc możecie mieć problem, żeby to zrobiła. Także co? Tymczasem trzymajcie się, hej.